Siemanko moi drodzy, ja jestem DuWixMe, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zmieniło się Cayo Perico po D L C The Criminal Enterprises. Pokażę wam wszystkie zmiany, co się pojawiło w Cayo Perico, co się zmieniło dokładnie. Wszystko wam szczegółowo pokażę, co się zmieniło, czy, czy został znerfiony Cayo Perico, czy zostało buffa, czy nie. Wszystko opowiemy w tym materiale, także przechodzimy do odcinka. Ale wstępnie w filmie chciałem pozdrowić Antonio, który, który kupił sponsora, standard sponsora, eks-, ekskluzywny sponsor, także też dziękuję Ci sponsora, piąteczka dla Ciebie Antonio, serdecznie Cię pozdrawiam, dziękuję Ci za wsparcie kanału i również kupiłeś super podziękowanie w komentarzu, też wysłałeś super podziękowanie za dziesięć złotych, też Cię pozdrawiam Antonio, dziękuję Ci za wsparcie kanału, doceniam to, do, za Twój miły gest, za to, że mnie wspierasz, dziękuję Ci Antonio, pozdrawiam Cię serdecznie. Dobra, i teraz tak, jak, jak widzicie, rozpocząłem ten napad Cayo Perico solo, bo na Cayo Perico, jak się robi teraz napady solo, to, to się zmieni, zmieniło kilka rzeczy, tu wam po-, pokażę. Tutaj rozpocząłem napad, rozpoczynam tutaj, yy, z Longfinem, z, z Rubinowym naszyjnikiem i kilka kokainy, bo wiadomo, się da się jakoś zebrać złoto solo, ale to jest mega trudny manewr. Ale dobra, rozpoczęliśmy napad z Longfinem, robię ten napad solo. I oczywiście najpierw, na sam początek pojadę sobie na lotnisko, bo chcę zrobić ten napad solo w, w elitarnym wyzwaniu, elitarnym wyzwaniu trzeba zrobić se, więc chcę napełnić torby. Więc na samym początku chcę pojechać do lotniska, bo w lotnisku mam kokainę, jak widzicie, więc idę sobie je pozbierać. Więc widzimy się przy lotnisku. Jak widzicie, jestem przy lotnisku, jak widzicie, mam ten palnik acetylenowy. Jak mieć palnik acetylenowy, też macie u mnie ka-, w karcie na kanale, też wam pokażę wam poradnik, pokazałem wam, więc też podajcie, jak odblokować ten palnik acetylenowy, jeśli kto jeszcze nie wie, jak go odblokować. Jak widzicie, zbieram kokainę. Jednego taka koka zajmuje mi tu pół torby i za jedną kokę dostałem dwieście, prawie pięćdziesiąt tysięcy. Mi się wydaje, że troszkę zwiększyli te łupy, te dodatkowe cele, bo mi się wydaje, że za kokainę było maks dwieście tysięcy za, za pół torby, nie? I teraz jak pewnie zbiorę całą kop-, kubkę całej torby, dostanę chyba pół bańki, tak? Czy się zgadza? Tak, pół bańki dostanę prawie. Więc to mi się wydaje, że troszkę się zwiększyło, ale to moje chyba moje przypuszczenia. No dobra, jesteśmy przy tunelu odpływowym, tutaj musimy przeciąć kraty, to jest no nie wiem, formalność. Jak odblokowałeś ten tunel odpływowy, też macie u mnie na kanale poradnik, jak to zrobić. Też wam dam, dam wam linka i pod koniec filmiku też wam dam adnotację do tego filmiku. Więc możecie sobie, sobie obejrzeć, jak to odblokować, kto jeszcze nie wie, bo wiadomo, kto, każdy jest początkujący, jeżeli nie każdy, tylko że niektórzy nie wiedzą i są początkującymi graczami, nie wiedzą, jak to zrobić. No okej, przeciąłem kar-, kraty i wchodzimy do R Rubio.
Tutaj oczywiście mam też e, oddycharki, żeby, żeby nie utopić się pod wodą. I tutaj czekamy, tutaj potwierdzamy prawą strzałką, że wchodzimy do środka. Jak chcę, żeby ten napad solo, mam rubinowy naszyjnik, mam y, pełną torbę już od razu przy wejściu z, z koką, bo zebrałem już na, na początku na, y, napadu. Teraz tylko trzeba zebrać tylko rubinowy naszyjnik i wyjść z tego napadu. I słyszałem, że się zmieniło tak. Pamiętam, że na dniu premiery D C The Criminal Enterprises, pamiętam, że te boty się nie ruszały, że, że się tam na przykład niektóre boty się rusz-, widzicie, na przykład ten się rusza. I gdy doszedł do tego miejsca, to ten bot stał w miejscu, on to stał w miejscu i nawet cię nie widział, nie? Że mogłeś stać koło niego, on by tak, tak i tak ciebie nie, nie zauważył. I również też się zmieniło taka jedna rzecz, że bo jak się nie kupowało tłumików do broni, to jak się nawet nie miało tłumików, to nawet i tak nie mieliście prawa usłyszeć, mimo że nie, nie, mia-, nie miałeś tłumików i mega głośno był, tw-, twoja broń była mega głośna i miało prawo cię za-, usłyszeć tym, bo to było mega głośne. Ale jak widać, y, zostało to naprawione, bo nawet nie kupiłem, y, przed, przed napadem, jak robiłem przygotowanie, nie kupiłem tłumików, a mimo, mimo tego mam tłumiki, nie? Więc widzicie, że dodaję taki, taki dodatkowy skrypt, jakbyś nie, jakbyś nie kupił tłumików za pięć tysięcy, to i tak, y, skrypt wyłapuje to, że nie masz tłumików i przy samym finale, jak rozpoczynasz napad, dostajesz ten, y, dostajesz te tłumiki. Tutaj niby jest taki sposób przy sejfie, że jak skakujesz do tego sejfu i pakujesz się w ścianie, wchodzisz w teksturę i tam możesz wejść jako solo złoto, ale nie potrafię tego zrobić, niestety wam nie pokażę, ale dalej to działa. Dalej możecie wchodzić, y, robić solo złoto, y, patrety ze skrzynkami i wchodzicie do ściany i wchodzicie przez teksturę i wchodzicie do tego pokoju, gdzie, gdzie jest złoto. Więc dalej to zosta-, nie zostało tego nap-, naprawione, za-, dalej to można robić. Niestety, tylko niestety wam nie pokażę, bo nie potrafię tego zrobić niestety, nie? Podobno na, na, na P C to jest łatwiej do zro-, do zrobienia, ale na konsoli to jest znacznie ciężej do zrobienia. I tutaj oczywiście hakujemy. Jest patent, jak hakować na cayo perico, też macie, macie u mnie na kanale, też wam dam linka, tam też wam dam adnotację do, do, do tego filmiku, możecie, możecie obejrzeć, jeśli proponuję hakuję na cayo perico. No i dobra, zhakowałem. Mm, miałem tylko jedną czaszkę, jeszcze jeden odcisk, bo, bo robię to na normalnym poziomie. Niestety nie mam trudnego poziomu, bo nie zrobiłem szybkie, szybkiego zwiadu, żeby mieć trudny poziom. I tu-, i tutaj też przycinamy kraty, tutaj też mam, e, polecam wejść na mój kanał, e, na poradnik, jak szybko zebrać z gabloty, e, główny cel, bo to też jest bardzo, wa-, bardzo fajny materiał, też wam pokażę anotację tego filmiku, jak, e, poprawnie szybko przeciąć kr-, kraty do gabloty. Też wam polecam zajrzeć na kanale. No i dobra, zebrałem rubinowy naszyjnik i teraz po prostu wy-, wychodzimy z cayo perico, opuszczamy tą wyspę. To już jest formalność.
I ogólnie też się z-, y, pozmieniały łupy. Jak robicie ten napad na Cayo Perico solo, to jak zrobicie finał solo, bez, bez znajomego, czyli robicie ten napad solo, to żeby zrobić kolejny zwiad, to niestety musicie czekać aż dwie i pół godziny, a dokładnie dwie godziny i dwadzieścia cztery minuty. Taki jest cooldown teraz na, na zwiad, niestety taki jest cooldown, więc polecam teraz zrobić Cayo Perico z kimś, przynajmniej z jedną osobą, bo, bo jak, jak zrobicie z kimś, z przynajmniej jedną osobą, to wtedy cooldown jest znacznie mniejszy. Jak zrobicie ko-, z kimś, to cooldown jest, wynosi czterdzieści osiem minut na kolejny zwiad, więc znacznie, znacznie mniejszy czas jest na tego, więc polecam teraz zrobić Cayo Perico z kimś. Ogólnie teraz polecam wam, ogólnie robić teraz na zmianę, raz Cayo Perico, raz napad na kasyno. To wtedy się kumuluje z tym, ile możecie zarobić z Cayo Perico, jakbyście robili to solo. Więc to też polecam taki, taki, taki manewr robić. Okej, no i zrobiłem Cayo Perico solo bez nikogo. I, i na prawdopodobnie zrobiłem, y, półtorej bańki, jak się nie mylę. Ale zobaczymy przy, przy samym podsumowaniu napadu. No, zrobiłem platynę, bo ja tylko ja robiłem ten napad. Tutaj potencjalny łup, faktyczny łup, milion trzysta tysięcy, ale jeszcze elita, elitarne wyzwanie wpadnie jeszcze. Widzicie, zrobiłem to solo, nawet zbierałem lot-, lotnisku kokainę i tak zrobiłem ponad jedenaście minut i wolny czas. Pewne hakowanie, pewne torby. No i pięćdziesiąt tysięcy elitarnego wyzwania wpadło. Czyli prawie milion czterysta tysięcy zarobiłem solo, bez nikogo. To jest moja właśnie gotówka, co zrobiłem w solo. I ogólnie też wam chcę powiedzieć, że też się zmieniały łupy teraz, bo jakbyście robili teraz napad na Cayo Perico solo, byście zrobili te napady i na przykład w takim moim przykładzie, jak miałem rubi-, rubinowy naszyjnik, to teraz to ru-, rubinowy naszyjnik będzie teraz bardzo ciężko go trafić. Teraz będziecie mieli ponad sześćdziesiąt procent na to, że traficie na, na tequilę. piętnaście procent na rubinowy naszyjnik i piętnaście procent na obligacje. I dziesięć procent na diamentowy, na diamentową, na różowy diament, więc naprawdę jest bardzo mało. Ale żeby ominąć ten, ten, te, te, e, procenty, żebyście mieli też procenty na, na te lepsze łupy, to musicie poczekać siedemdziesiąt dwie godziny w życiu, w życiu realnym, czyli trzy dni ponad prawie. Trzy dni musicie na to czekać, żeby mieć lepsze łupy, więc nie opłaca się teraz robić Cayo Perico solo. Le-, lepiej z kimś, przynajmniej z jedną osobą i na zmianę ka-, ka-, na, na kasyno, na, na kasyno. Więc tak to wygląda. A więc tak, no podsumowując, co się zmieniło na Cayo Perico po D L C The Criminal Enterprises. Po prostu większy cooldown na to, yy, że musicie, możecie robić napad solo tak jakby ponad dwie i pół godziny. Zmieniły się też łupy, jak, jak zrobicie ten napad na Cayo Perico solo i potem robicie, robić kolejny zwiat, to musicie też czekać. Teraz macie znacznie, znacznie większą szansę, że traficie tequilę. Więc po prostu się nie, nie opłaca. Już się nie opłaca robić Cayo Perico solo. Przynajmniej z kimś, z jedną osobą przynajmniej zrobicie Cayo Perico, bo, bo i tak te, te łupy nie, wtedy nie, nie będą mieli znaczenia. Więc róbcie Cayo Perico z kimś, przynajmniej z jedną osobą na finale. I róbcie to na zmianę. Raz Cayo Perico, raz kasyno. I, i z jedną osobą przynajmniej.
Yy, I więc rok, rok temu też mam to nagrywałem e, odcinek, jak się zmienił Cayo Perico po Los Santos Tunnels, tam też Rockstar też grzebał w tym Cayo Perico, cały czas Rockstar coś też zmieniał na Cayo Perico, też kiedyś taki bug był, że, znaczy to był, nie był bug, to takie dodanie było, że była jedna karta do drzwi, żeby zebrać na przykład złoto. Tam też się pozmienia, pozmieniali, ale potem to już zmienili i wyłączyli to też po jakimś czasie. Więc tak to wygląda. Jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, miły komentarz do zasięgu. Widzimy się w kolejnych, kolejnych filmach, także do zobaczenia wszystkim, siemano, elo.